Zerkniemy sobie na rynek w Bydgoszczy. No nic tu nie ma zasadniczo. Pusty plac. Ten pomnik jest ciekawy. I tutaj taki tylko budynek. No ale taka, jeszcze raz, taki pusty plac po prostu. No ogólnie miasto odremontowane, uliczki odremontowane i naprawdę cieszy oko, można powiedzieć. Wszystko. Ale rynek taki niespecjalny jakiś, nie ma tego klimatu. Aż tak. No ale cóż, no nie ma ideału. Jest dobrze ogólnie.